Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. No można powiedzieć, że idealna sceneria do dzisiejszego nagrania, tylko chyba tak nie wiem, czy to Porsche tutaj pasuje, to 911 GT3 Manthey Racing, bo żeby tu przejechać te 100 metrów, to musiałem jechać 1 km na godzinę. Ale sceneria pasuje mi pod tym kątem, że mamy tutaj zboża, trzciny cukrowe, czyli wszystko, o czym będziemy dzisiaj rozmawiali. Ale to nie jest żaden poradnik farmerski, tylko dzisiaj będziemy rozmawiali o tym, co się zmienia w paliwach od stycznia 2024 na polskich stacjach. Bo oczywiście media clickbaitowo mocno pocisnęły, że od 1 stycznia paliwo E5 95-oktanowe, to które mamy teraz, z dodatkiem 5% biokomponentów, zostanie zamienione na paliwo E10 i jego już nie zatankujemy do aut starszych jak poniżej 2010 roku. Nie ma takiej opcji. Pozwolicie, że dzisiaj szerzej się do tego odniosę, trochę uspokoję, bo sporo osób do mnie w mailach i privach pisało na ten temat. Życie chyba aż tak drastyczne nie jest. Zapraszam Was na odcinek, a przy okazji też przypominam o partnerze tego odcinka, stronie CarVertical, stronie, gdzie możecie sobie sprawdzić historię pojazdu, auta wymarzonego, które na przykład chcecie kupić w najbliższym czasie. No ale posłuchaliście rozmowy ze sprzedającym, trochę Wam się wydaje, że on koloryzuje i chcecie powiedzieć: sprawdzam, sprawdzam, zobaczyć, czy faktycznie to, co on mówi, to, co jest napisane w ogłoszeniu, się pokrywa, bo bardzo często okazuje się, że nawet jak powie, że była drobna szkoda z lewej strony, to owszem, o tej szkodzie pamiętał, ale zapomniał o tej, która była w ogóle z prawej strony, gdzie nie było nawet połowy samochodów. Klikając w link w opisie, macie ten link tutaj, poprzez ten link przechodząc na stronę CarVertical otrzymacie 10% rabatu na zakup takiego raportu i możecie wtedy sobie sprawdzić historię auta, które by Was interesowało. Powiem Wam tak, powinno być to, no nie chcę powiedzieć, że obowiązkowe, no każdy dla własnego dobra powinien to sprawdzać, żeby czasem nie przejeżdżać niepotrzebnej ilości kilometrów i się nie rozczarować na miejscu, albo co gorsza, kupić auto na piękne oczy, uwierzyć, a potem po czasie, niejednokrotnie nawet przy sprzedaży samochodu się rozczarować, że zostanie odkryta jakaś mroczna historia. Dobra, przechodzimy do paliw. Dobra, zatem słuchajcie uważnie, bo nie będę powtarzać, jak to było w jednym serialu, jak dobrze pamiętam, francuskim, Alo, alo. Sytuacja jest bardzo prosta. Obecnie od kilku lat na stacjach w Polsce mamy przy 95 oznaczenie E5. Na autach pod klapką wlewu, przy autach benzynowych mamy często oznaczenia E5 łamane na E10. Ale to nie są żadne szachy, to nie jest żadna gra w statki, tylko to jest oznaczenie ilościowego, procentowego udziału biokomponentów w paliwie. Obecnie mamy tych biokomponentów do 5%, stąd E5. Będzie teraz E10, więc do 10% biokomponentów. Te biokomponenty to najprościej mówiąc, nie jestem chemikiem, ale jest to etanol, który składa się z trzciny cukrowej, buraków, czy chociażby jęczmienia, ogólnie ze składników naturalnych. Bioetanol, jako tutaj ten substytut, ma wyższą liczbę oktanową, ale z drugiej strony ma trochę mniejszą wartość opałową. Przyjmuje się, że ta domieszka, te E10, które będziemy tankowali, jest bezpieczne dla samochodów maksymalnie 15-letnich.
A co z samochodami starszymi? Pozwolicie, że wyjaśnię i też trochę uprzedzę, bo niektóre media powiedziały, że od razu będzie tylko i wyłącznie E10 i koniec, E5 i martwa się, zobaczycie, co będzie dalej. Prawda jest taka, że tak jak w innych krajach europejskich zarówno jest E5, jak i E10. I zaraz sobie powiemy też o wadach i zaletach tego paliwa. A przy okazji też wielkie podziękowania dla marki Michelin, z którą współpracuję od wielu lat, dzięki której mogę pojeździć sobie tak fajnymi samochodami, pospełniać swoje dziecięce marzenia, przy okazji też potestować opony w różnych warunkach. Tutaj na Manthey Racingu mamy Pilot Sport CUP2, czyli semi-slicki w wykonaniu Michelina i mam nadzieję, że jutro będzie słońce, a nie tak jak prognoza zapowiada, że będzie deszcz, bo jadę na tor i będziemy sprawdzali, jak ta opona dobrze klei. Ja wiem, że dobrze klei. Dobra, idziemy dalej. Dobra, oprę się, będzie troszkę wygodniej. Mam nadzieję, że spoiler jest sztywny. Dobra, przechodząc do rzeczy. Sytuacja jest bardzo prosta. O ile te biokomponenty w podwójnej dawce nie powinny mieć najmniejszego wpływu na nasz silnik, o tyle na układ zasilania już w pewien sposób mogą, bo może dochodzić do pewnego rodzaju rozszczelnień. Dodatkowo ta dodatkowa zawartość biokomponentów ma właściwości higroskopijne i może też wpływać na utlenianie aluminium. Raczej niejednorazowe, więc nawet jeżeli ktoś by do silnika niedostosowanego do paliwa E10 zatankował właśnie E10, krzywda by się nie stała, tym bardziej, że te paliwa E5 i E10 jak najbardziej można ze sobą łączyć. Tym bardziej, że producenci samochodów te biokomponenty w większej dawce testują już od dobrych kilkunastu lat i nawet w autach z 2010 czy 2012 roku możemy spotkać informację o tym, że jest oznaczenie na klapce od wlewu paliwa, że jest dostosowane do paliwa E5 czy E10. Więc z jednej strony mają dodatkowe właściwości czyszczące aż nadto, ale z drugiej strony należy rozróżnić te biokomponenty od paliw uszlachetnionych, paliw premium, które mają konkretne zadanie do czyszczenia silnika w sposób skoordynowany, że to tak określę. Tutaj bardziej rozmawiamy o wersjach silnika, które będą bądź nie będą dostosowane. Zaraz Wam dokładnie je też przedstawię. Porozmawiajmy sobie zatem o plusach. No patrząc, jak to wygląda za naszą zachodnią granicą, paliwo z oznaczeniem E10 jest o tam w przeliczeniu na złotówki może o 20 groszy tańsze od E5. No z drugiej strony jesteśmy bardziej proekologiczni. Z trzeciej strony, patrząc na tą proekologiczność, tam jest takie magiczne zdanie, że te rośliny, które zostały ścięte i użyte do tego paliwa, ich emisja CO2 jest równa temu, co wydobywa się z rury i to się kompensuje w przyrodzie. No, <laughs> brzmi to pięknie. Jeżeli chodzi o minusy, no jedna rzecz, nie będzie to paliwo dostosowane do każdego z samochodów. Druga rzecz, należy zwrócić uwagę na to, że przy dodatkowej dawce biokomponentów według ADAC spalanie samochodu może wzrosnąć od 1,5% do 2,5% w zależności od tego, jak te badania były przeprowadzone.
Bezpiecznie przyjmuje się granicę, że każde auto czy motocykl przystosowany jest do paliwa E10 powyżej 2010 roku. Niektórzy podają, że powyżej 97 roku, a tutaj macie w tym momencie, już na sam koniec wyświetlę Wam listę wszystkich marek, jak do tego odnoszą się konkretni producenci. Na przykład Volvo mówi, że od 76 nie ma problemu, poza tam jednym wyjątkiem i z tego co wiem, to jest chyba silnik nie ich produkcji, a na przykład Volkswagen mówi, że jako grupa Volkswagena do silnika FSI nie ma takiej opcji. Więc będzie wybór na stacji, nikt nam tego wyboru nie odbierze. To nie jest tak, że teraz poprzez eliminację tego paliwa chcą, żeby się wszyscy przesiedli na elektryki. Takiego czegoś nie będzie, jak mawiał klasyk. Zatem ja się z Wami żegnam i za chwilę wyświetli Wam się lista wszystkich samochodów. Pozdrawiam Wam serdecznie, mam nadzieję, że temat wyjaśniłem. Trzymajcie się. Hej!